Czy kiedykolwiek idąc ulicą w ciemności rozświetlanej jedynie światłem ulicznych latarni, zauważyłeś, że lampy notorycznie, kiedy tylko pod nimi przechodzisz, nagle gasną? Sytuacja ta zdarza się bardzo często na tyle, że zdążyłeś się już do tego przyzwyczaić lub zwalasz to na przypadek lub jakieś usterki. Mój drogi widzu, to czego doświadczasz, może wcale nie być przypadkiem, a pewną bardzo intrygującą umiejętnością. Witajcie na moim kanale, ja nazywam się Natalia Turska, jestem autorką książki Zjawiska z pogranicza Paranormalia – Powrót do niewyjaśnionego, która właśnie trafiła do przedsprzedaży, a premierę ma pod koniec września. Jest zbiorem niezwykłych, mrożących krew w żyłach wydarzeń, które mieli odwagę opowiedzieć mi ich świadkowie wraz z moją analizą poszczególnych historii. Jeżeli lubicie się bać i chcecie, żeby ta jesień była upiorna, link do mojej nowej książki zostawiam Wam w opisie. Słuchajcie, czy Wy też macie czasami wrażenie, że świat próbuje się z Wami droczyć albo z Was żartować? Wiecie, wychodzicie sobie wieczorem z domu, powiedzmy wyrzucić śmieci albo po prostu się przejść, wyjść na spacer z psem. Idziecie pustą ulicą, nikogo wokół Was nie ma, wszędzie świecą się uliczne latarnie i nagle pyk, gasną. Jedna, potem druga, dokładnie wtedy, kiedy pod nimi przechodzicie. Zdarzyło Wam się kiedykolwiek coś takiego? Okazuje się bowiem, że jest cała grupa ludzi, którzy mają bardzo podobne doświadczenia. I wbrew pozorom nie są to osoby, które podzielają moje paranormalne zainteresowania, wręcz przeciwnie. Często to ludzie bardzo twardo stąpający po ziemi, logiczni, sceptyczni, a jednak nie mogą przejść obok tego, co się z nimi dzieje, obojętnie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się zjawisku, które może brzmieć jak żywcem wyjęte z jakiegoś filmu science fiction, ale które dla wielu osób jest realnym, powtarzalnym doświadczeniem. Mowa o Street Light Interference, czyli SLI. W wolnym tłumaczeniu oznacza to zakłócenia działania latarni ulicznych. I choć brzmi to jak nazwa jakiegoś technicznego problemu, w rzeczywistości odnosi się do czegoś znacznie bardziej niezwykłego i o wiele mniej przyziemnego. Mianowicie do sytuacji, w której osoba przechodząca obok latarni, pod latarnią, powoduje, że ta nagle gaśnie, a po chwili, gdy już ta osoba się oddali, światło wraca do normy. Do nagrania tego odcinka zainspirowała mnie wiadomość widza, który opisał i swój, i swojej żony przypadek. Bardzo ciekawy i tak się składa, że Patryk, bo tak ma na imię, prowadzi swój kanał na YouTube, gdzie wrzuca przeróżne covery utworów oraz zaczyna też nagrywać vlogi. Link do jego kanału, do kanału Patryka zostaje Wam w opisie. Słuchajcie, Patryk nawet nagrał w formie wideo swoje doświadczenie, więc Właśnie teraz je zobaczycie.
Siemanko, z tej strony Wiking, cześć Natalia, witam wszystkich widzów z kanału Paranormalia. Otóż ja dzisiaj przychodzę do Was z takim zjawiskiem, które mi i mojej żonie przydarza się już od jakiegoś czasu. W sumie zauważyliśmy to już od jakichś 2, może nawet 3 lat. Coś takiego, zwłaszcza zimową porą, no bo wtedy lampy uliczne się świecą. Zauważyliśmy, że jak wieczorami jeździmy autem, to przy nas zapalają i gasną lampy uliczne. To już się stało dla nas tak nagminne, że już nawet zaczęliśmy się między sobą zakładać, która lampa zgaśnie, a która się zakłada. I to nie polega na tym, że powiedzmy tam na jeden przejazd, tym bardziej, że my jeździmy dosyć długie odległości, bo mieszkamy na wsi, żeby dostać się do powiedzmy na zakupy czy gdziekolwiek, to musimy trochę przejechać i tych lamp ulicznych naprawdę mijamy sporo i to nie jest tak właśnie, że jedna tam powiedzmy lampa zgaśnie jakoś przypadkowo czy coś. To już zdarza się tak, że powiedzmy co nawet 300-400 metrów potrafi lampa zgasnąć bądź się zapalić. Także no to już się stało na tyle nagminne, że zacząłem nawet o tym czytać i znalazłem nawet na takim jednym kanale, nie będę tutaj podawał nazwy, bo może sobie Natalia nie życzy, żebym reklamował jakiś inny kanał. Materiał, w którym właśnie jest wyjaśnione, nawet nie wiedziałem, że to ma swoją nazwę, że to nazywa się slidersi, że to właśnie osoby, które wpływają jakoś na tę właśnie elektronikę, taką właśnie elektrykę w sumie uliczną, na te lampy. Ja jeszcze zrozumiałbym, gdyby to były te stare lampy, tak jak te pomarańczowe, bo nawet rozmawiałem z kilkoma osobami właśnie, które takimi też rzeczami troszeczkę się stricte z pogranicza paranormalii zajmuje i że może to są stare lampy starego typu, te właśnie pomarańczowe, takie jeszcze te stare uliczne lampy, no to bardzo możliwe, że jak przejeżdżasz, jest wstrząs, ta lampa coś tam się dzieje i ona powiedzmy gaśnie bądź się zapala. Ja to wszystko bym zrozumiał, ale nie w takiej sytuacji, gdzie powiedzmy przede mną jedzie 10 samochodów, te 10 samochodów przejeżdża, nie dzieje się nic, przejeżdżamy my, lampa gaśnie. Nie wiem, jedzie powiedzmy przede mną i za mną też powiedzmy kilka samochodów, przejeżdżają przede mną samochody, nie dzieje się nic, nadjeżdżam ja z małżonką, lampa gaśnie bądź się zapala. Następne samochody przejeżdżają za mną, nie dzieje się nic. I to właśnie też nie jest też tylko z tymi lampami powiedzmy właśnie typowo pomarańczowymi, tymi takimi starego typu, tylko zauważyłem też, że powiedzmy na jakichś Są przejścia powiedzmy na wioskach takie dla pieszych, gdzie są powiedzmy lampy LEDowe i też potrafi taka lampa nawet na tym przejściu dla pieszych zgasnąć, nie? Także to nie jest tak, że to tylko powiedzmy te starego typu, bo dzisiaj już te lampy nawet na tych wioskach są skutecznie wymieniane na te LEDowe i już w większości są właśnie te LEDowe i bardzo często się to zdarza, tym bardziej, że jak mówię, to nie zdarza się tak, że to jest jedna lampa powiedzmy w trakcie jakiegoś danego wyjazdu, tylko potrafią się 4, 5, a nawet czasem i więcej razy zgasnąć bądź się zapalić. Jeszcze dodatkowo jak już przyjdzie taka typowa zima, gdzie ja już faktycznie będę, chociaż mógłbym to też zrobić w nocy po prostu, ale w zimę to najlepiej może jakoś jestem w stanie oddać. Wyślę nawet do Natalii takie nagranie, postaram się to nagrać, te zjawisko, bo już jest to tak nagminne. Jeszcze też ktoś może powiedzieć, a bo może coś w samochodzie waszym jest, że powiedzmy wpływa jakoś na te lampy. Ja już jeżdżę powiedzmy przez te 3 lata czwartym samochodem i w każdym tym aucie się to działo, to nie jest zależne od auta. Dodatkowo jest jeszcze taka jedna rzecz, że żona też już zauważyła, że było coś takiego, że byliśmy w najbliższym mieście i ja musiałem gdzieś jechać indziej, a żona mówi, to ja się przez park przejdę, mówi, tam chyba do ośrodka z dzieckiem szła i zaprowadzę, powiedzmy, pójdę z nim do lekarza i przechodząc przez ten park, w tym parku dwie lampy zgasły, kiedy ona przy nich przechodziła, nie? Także to już nie jest tylko tak, że to się dzieje też w aucie, nie? To już się dzieje tak, że te lampy nawet gasną, kiedy się idzie pieszo. Także to już, mówię, nastało się na tyle, nie to, że to jest jakoś powiedzmy tam irytujące czy coś, tylko takie powiedzmy, no wzbudza w nas zainteresowanie, że co musimy w sobie mieć, że jakoś wpływamy na tą elektrykę, bo ja rozumiem przypadek, gdzie lampa faktycznie może zgasnąć, bo są jakieś drgania, jakieś rzeczy i to jest normalna sprawa, ale gdy dzieje się to już tak nagminnie, że co chwila te lampy gasną i się zapalają, no to już nie jest przypadek moim zdaniem, to już za dużo jest tych przypadków, nie? Zauważyłem jeszcze taką rzecz, że przykładowo, no to nie jest tak, że jak jeździmy tylko we dwoje. Może żona jechać sama, mogę jechać sam ja, a dalej się to dzieje, nie? Możemy nawet osobno, powiedzmy, dwoma samochodami gdzieś żona jedzie w jedną stronę, ja w drugą i tam powiedzmy kontaktujemy się po jakimś czasie ze sobą, ile? No ja 3, a ty ile? 4, nie? I wiecie, no to już tak jest, to już nas śmieszy nawet, bo nieraz to się śmiejemy z tego, że i jeszcze nawet miałem taki przypadek kiedyś, że przykładowo jadę z żoną, mówię, patrz, mówię, ta lampa, mówię, zgaśnie. Dojeżdżam do lampy, pach! I w tym momencie, kiedy palcem ruszyłem, lampa zgasła. No to już normalnie taką żeśmy mieli bekę z żoną, że no to już takie przypadki naprawdę no kuriozalne, nie? Także tyle ode mnie, no tam Spróbowałem wam jakoś tak streścić to, co nam się przydarza. Także trzymaj się, Natalia, niech się twoi widzowie też trzymają i najlepszego, cześć.
Moi drodzy, zjawisko to zostało nazwane i opisane przez badacza zjawisk anomalnych Hilary'ego Evansa, autora książki Sliders: The Enigma of Streetlight Interference. Evans poświęcił wiele lat na zbieranie relacji osób, które doświadczały właśnie takich, no powiedzmy, dziwnych problemów z elektrycznością. Osoby, które regularnie doświadczają tego fenomenu, zaczęto nazywać slidersami, właśnie od skrótu SLI. Ciekawe jest, że te umiejętności nie ograniczają się, słuchajcie, wyłącznie do latarni. Niektórzy twierdzą, że ich obecność wpływa również na komputery, na telewizory, na zegarki elektroniczne, na piloty, a nawet na terminale płatnicze, czy nawet na nawigację w samolotach, czy w samochodach, chociaż w samolotach to wiecie, taki bardzo ekstremalny przypadek. Musicie przyznać, że brzmi to no nieprawdopodobnie, a jednak wśród takich relacji pojawiają się bardzo konkretne przypadki. I tak znajdziemy ich naprawdę sporo, choć większość z nich nie została nigdy jakoś oficjalnie potwierdzona przez świat nauki, no to nie sposób ich tak po prostu zignorować. Ich liczba, powtarzalność i co najciekawsze, również nagrania wideo sprawiają, że nawet sceptycy zaczynają się drapać po głowie i myśleć, o co w tym wszystkim chodzi. Ba, słuchajcie, nawet jak sami tego nie doświadczacie, to jestem pewna, że w waszym życiu przewinęła się choć jedna osoba, która narzekała na ten właśnie, powiedzmy, no, problem gasnących latarni, chociażby kiedy tylko pod nimi przechodzi. Jeden z najczęściej przywoływanych przykładów dotyczy młodego mężczyzny z Dublina, którego zarejestrowała kamera przemysłowa. Szedł sobie spokojnie nocą, ulicą, a latarnie po kolei gasły, jedna po drugiej. Wiecie, nie biegł, nie klaskał, nie machał rękami, nie robił absolutnie nic, po prostu spacerował, a światło gasło. Słuchajcie, przygotowując się do odcinka, znalazłam też artykuł z The Guardian z 2004 roku, w którym był opisany przypadek kobiety z Manchesteru, która miała rzekomo zepsuć 30 odkurzaczy, 5 żelazek i chyba 2 telewizory oraz potrafiła zmieniać kanały bez użycia pilota. Inna kobieta z kolei, również z Manchesteru, w ciągu 3 lat zużyła 6 telewizorów i 6 odkurzaczy. Jej znajomi przyznawali, że kiedy się jej dotykało, to zawsze ich kopało, w sensie no prąd ich kopał po prostu. Ale SLI nie ogranicza się jedynie do jakichś sprzętów domowych. Niektórzy właśnie potrafią wyłączać latarnię idąc, a inni potrafią to robić jadąc na rowerze, na skuterze, a nawet autobusem. Są też tacy, którzy twierdzą, że ich obecność powoduje właśnie problemy z jakimiś kompasami, z kartami kredytowymi, z windami, z jakimiś czujkami bezpieczeństwa i tak dalej.
Badacz Hilary Evans zauważył, że zjawisko manipulacji elektrycznością najczęściej nie jest intencjonalne. Slidersi nie wchodzą w interakcję ze światłem czy po prostu z jakimikolwiek urządzeniami na zawołanie. To coś po prostu dzieje się spontanicznie i poza ich kontrolą. I jak możecie się domyślać, nie da się tego zjawiska odtworzyć w warunkach laboratoryjnych. Nie działa to na zawołanie, dlatego nauka je odrzuca jako nieudowodnione i jak na razie nie do udowodnienia. Zjawisko SLI, jak każde, które wymyka się logice współczesnego człowieka, ma dwa obozy. Jedni powiedzą, że to jest tylko zbieg okoliczności, a inni, że to na pewno nie jest przypadek. Przyjrzyjmy się więc potencjalnym wyjaśnieniom tego zjawiska. Zacznijmy od wersji racjonalnej, bo to ona pierwsza przychodzi na myśl. Współczesne latarnie uliczne, zwłaszcza te starszego typu, te, które pamiętam, wiecie, no, z mojego dzieciństwa, lata 90. i wczesne 2000. Bardzo często tego typu lampy korzystają z lamp sodowych, które oszczędzają energię. I to są właśnie te pomarańczowe, kultowe lampy, które rozświetlają ulicę nocą. A jeszcze wcześniej używano, słuchajcie, lamp rtęciowych. I obie, jak się okazuje, mają swój cykl życia. Kiedy zbliżają się do końca działania, zaczynają cyklować, czyli samoczynnie gasną i się zapalają. I to tak działa, wiecie, co chwilę, co parę minut się to dzieje. No i znacie to pewnie z parkingów albo po prostu z ulicy. Jeśli w tym czasie pod taką lampą przechodzisz, a ona już dokonuje żywota, no to jest to bardzo racjonalne wyjaśnienie, czemu takie lampy w ogóle gasną. Kolejny trop to fotokomórki, te, które uruchamiają światło, kiedy robi się ciemno. One również bywają zawodne, wystarczy delikatny impuls i lampa albo sama się zapala, albo sama gaśnie. Ja mam akurat tutaj na terenie biura tego budynku, gdzie wynajmuję tą przestrzeń, pełno takich lamp, bo tutaj mam za oknem las, a w zasadzie taki lasopark. I jak robi się ciemno, to tutaj jest naprawdę ciemno. W ogóle, skoro już przy ciemnościach jesteśmy, ja mieszkam we Wrocławiu i powiedzcie mi, czy w waszych miastach też jest tak, że większość parków miejskich jest nieoświetlona? Ja dorastałam, wiecie, na Śląsku, w Katowicach i dla mnie normą było, że na przykład biegać szłam do parku. Wychodziłam z psem wieczorem na spacer do parku. Kurde, po prostu no wychodziłam, kiedy było już ciemno, do parków. Kiedy przeprowadziłam się do Wrocławia, zauważyłam, że wyjście wieczorem do parku to jest realny problem, bo jest ciemno, no jak cholera. I szczerze mówiąc, już za rok minie 10 lat, jak tutaj mieszkam i wciąż trudno mi się do tego przyzwyczaić. No, ale właśnie moje studio jest właśnie blisko takiego lasu slash parku i ten teren był bardzo skąpy w oświetlenie. W zasadzie parking tutaj w ogóle nie jest oświetlony. I kiedyś właściciele zamontowali światło na czujkę, które zapala się wtedy, kiedy Odjeżdżam spod tego budynku na rowerze no z dosyć dużym opóźnieniem, więc zawsze muszę sobie tutaj świecić latarką. Także <laughs> no, szkoda gadać, jakby co się, już tyle lat się z tym użeram, ale no cóż. Także fotokomórki są bardzo, bardzo, bardzo zawodne. A bardzo creepy jest w ogóle wtedy, kiedy nic się nie dzieje, a one się nagle zapalają. Wyobraźcie sobie, macie taką fotokomórkę na tarasie, siedzicie sobie, tutaj cała ściana jest oszklona, oglądacie sobie coś, jakiś Netflix and chill, czy czytacie książkę i nagle pyk! Światło się zapala, a obracacie się, a tam pustki, nie? <laughs> Nikogo w ogrodzie nie ma. I co tu robić? Czy to jakieś jest jakieś zwierzę? Czy ktoś się próbuje włamać i wiecie, schował się za krzakami? Czy to jakieś klimaty z, powiedzmy, z krzyku. Słuchajcie, do tego możemy jeszcze dodać mechanizm psychologiczny, w którym widzimy tylko to, co potwierdza nasze przekonania. Jeśli raz doświadczysz gasnącej lampy i to w tobie, wiecie, wywoła jakieś poruszenie, no to zaczniesz zauważać każdy kolejny taki przypadek. Ale są też rzeczy, których racjonalnie nie jesteśmy w stanie wyjaśnić. Zacznijmy od tego, co jest nam znane. Ciało człowieka to jest w gruncie rzeczy bardzo złożony przewodnik energii, nie tylko tej biologicznej, ale również tej elektrycznej. Przecież mamy rezonanse magnetyczne, EKG, one wszystkie odczytują nasze sygnały jak jakiś taki zakodowany impuls. Jesteśmy więc polem energetycznym w fizycznej formie. Niektórzy badacze uważają, że zjawisko slidersów może być związane właśnie z tym, że ciało człowieka emituje energię, która w sprzyjających okolicznościach wpływa na urządzenia, które nas otaczają. No i brzmi to dosyć ekstrawagancko, no może tak jest, ale czy bardziej niż, wiecie, niż fale radiowe, albo Bluetooth, albo, nie wiem, 5G, to też kiedyś wydawało się absurdalne. Wielu slidersów twierdzi, że ich zdolność uaktywnia się w chwilach napięcia, w chwilach smutku, w złości, generalnie wielkiego jakiegoś wzburzenia, stresu, kiedy ich ciało jest przemęczone, kiedy jest przeciążone, a ich umysł dosłownie, wiecie, pulsuje emocjami. Wtedy właśnie gasną lampy, przestają działać telewizory, a komputery się po prostu zawieszają. Jakby wszystko, co elektryczne, czuło, co się dzieje w środku tego człowieka. Ba, słuchajcie, niektóre osoby czują, że ich pole energetyczne jest bardziej naładowane niż powiedzmy u innych ludzi, że przyciągają błędne działania technologii, a czasem dosłownie są jak chodzący magnes, albo też, nie wiem, jak antena. Z duchowego punktu widzenia może właśnie tacy ludzie są bardziej podłączeni, wrażliwsi, silniejsi energetycznie. Może ich dusza albo też ich ciało emituje wibracje, które rezonują z technologią, z polem elektromagnetycznym Którego, wiecie, no nie widzimy, ale które otacza nas dosłownie wszędzie. To może też tłumaczyć, dlaczego tak trudno zbadać SLI, bo to nie jest zjawisko powtarzalne, ale pewien stan bycia, stan takiego wewnętrznego napięcia lub jakiejś intensywności, który czasem nieświadomie rozlewa się na otoczenie. Im dłużej zgłębiam się w temat sliderów, tym trudniej mi go, wiecie, tak jednoznacznie sklasyfikować i to chyba najbardziej mnie w tym wszystkim fascynuje, bo to nie są historie o duchach, o UFO, czy wiecie, o jakichś demonach, gdzie można w miarę jasno oddzielić folklor od faktów. To są historie przede wszystkim o ludziach i o ich emocjach, o tym, co być może każdy z nas nosi w sobie, ale w jakiś sposób tłumi. Cóż, na pewno z tych wszystkich teorii i historii, które w tym odcinku poruszyłam, możemy wywnioskować, że technologia nie jest odporna na nasze emocje i na naszą energię. A wy posiadacie te nietypowe umiejętności? Czy miałeś poczucie, że sprzęty elektryczne reagują na twój nastrój albo na twoją obecność? Napisz w komentarzu. Tymczasem to tyle na dziś. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeżeli tak było, nie zapomnijcie zostawić kciuka do góry oraz oczywiście subskrybować kanał, żeby nie ominął Was żaden nowy film. A jeśli chcecie, żeby tegoroczna jesień była przepełniona grozą, sięgnijcie po moją nową książkę Zjawiska z pogranicza, Paranormalia, powrót do niewyjaśnionego. Do zobaczenia już niedługo.
Paranormalia, gdzie magia trwa. Gwiazdy prowadzą przez mroki czas. Zaklęcie krąży w eterze dni. Odkryj swą moc, uwierz w sny.